Czy okupant to jest ktoś, kogo wypada choćby biernie wspierać? No w naszej optyce polskiej nie. Natomiast sięgnijmy po taką pozycję jak Dzieje dawnych Turków Lwa Gumilowa. Jest jeszcze druga książka Śladami cywilizacji Wielkiego Stepu. Obydwie wydane na początku lat 70. przez Państwowy Instytut Wydawniczy. Polecam, ponieważ on na przykładzie państw Azji Centralnej, takich jak Sogdiana, opisuje, że kiedy przychodzili koczownicy tacy jak Kaganat Turecki w VI wieku, pierwsze potężne państwo Wielkich Turków, i kiedy upadła niezależna Sogdiana, nie zawalił się świat. Zaczęto handlować. Rozwój jedwabnego szlaku był taki jak nigdy wcześniej. Między Morzem Śródziemnym a Morzem Chińskim cały czas szły towary, ludzie bogacili się, pasterze wypasali bydło, rzemieślnicy zajmowali się rzemiosłem i bogacili i Kaganat Turecki, obce władztwo, ludzi, którzy byli inni anatomicznie, inni kulturowo, mieli inny sposób zarządzania, wojskowy, ordy rządziły danym terytorium i wojskowi. I ten sposób rządzenia i to wszystko pochodzenie nie grało roli, bo ważniejsze było to, że region się bogaci, że jest spokój. Dlaczego jest to tak ważne właśnie w kontekście Wielkiego Stepu? Dlatego, że Wielki Step to jest ta olbrzymia przestrzeń między mniej więcej dzisiejszą południową Rosją, stepami już właściwie od Astrachania, idącymi cały czas na wschód aż po pustynię Gobi, gdzie nie było miast, nie było gdzie zaczepić tej swojej państwowości i skąd kontrolować to, co się na stepie dzieje. W związku z tym przewalały się tam co chwilę kolejne i kolejne bandy rabusiów, kolejne związki plemienne, które często były po prostu pozostałościami rozbitych wcześniej związków plemiennych. Bardzo często dołączali do nich kolejni i kolejni ludzie, którzy nie wiedzieli, pod kogo się podłączyć aktualnie. Raz byli pod Attylą, potem byli pod Żołżanami, potem pod jeszcze kim innym. Oczywiście mówię teraz w perspektywie dziesiątek lat, ale to pokazuje, że to były bardzo nietrwałe byty polityczne. I te byty, kiedy wreszcie zostały ukrócone w VI wieku, no nie na zawsze, na jakiś czas, przez Kaganat turecki, przyjęto to na jedwabnym szlaku z ulgą. Jest jeden oprawca, ale jest. Zabiera podatki, zabiera, ale jest jeden, a nie 50. I nie musimy się bać, że na stepie za moment wylezie z tego stepu kolejna banda, która przyjdzie, ograbi nas i zostawi z niczym. Dlatego warto czytać taką książkę jak Dzieje dawnych Turków Lwa Gumilowa. Serdecznie polecam, bo jest to pasjonująca lektura na temat historii Azji Centralnej, a o tym przecież jest ten kanał.